Ech, dlaczego YouTube zawsze musi mnie denerwować, jak próbuję nagrać filmik? To przerwane połączenie, spróbuj ponownie. Nie żyjemy, kurwa, za przeproszeniem, w roku dziewięćdziesiątym ósmym, gdzie są połączenia modemowe. No bez jaj. To jest szybki internet. A YouTube działa na jakichś prehistorycznych serwerach? Dlaczego muszę za każdym razem się wkuźwić, jak próbuję tu nagrać filmik? Co za beznadziejny serwis wideo. Dobra, wystarczy. Głęboki oddech. Jaka jest moja prawdziwa przyczyna przy, przybycia tutaj? Bo nie żeby popsioczyć na YouTube, bo, bo to by było niewarte tracenia bezcennego czasu w środku nocy, bo która jest? Pierwsza godzina nadchodzi. Godzina w dniu siódmego sierpnia. Dobrze mówię? Chyba tak. No, jestem tutaj, bo tak sobie pisałem na fejsie i pomyślałem sobie, a no, może by zajrzeć na ten stary, wkuźwiający co prawda kanał YouTube'a i coś tam wrzucić nowego. Tak nagle. To taka... I już wiedziałem, że muszę coś nagrać. Yy, dzisiaj będzie... Tak, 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 wiem. Znowu to, to samo, tak, tak. Yy, już, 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 już to słyszę. Znowu będzie gadał o filmach. No ale ja tu jestem jakimś takim recenzentem filmowym, a inne tematy są raczej poboczne. A więc tak, dzisiaj tak króciutko wam powiem o mm, takim nowym zjawisku u mnie, takim, takim, które trwa od końca zeszłego roku albo troszkę wcześniej. Mianowicie no, oglądałem się tyle tych filmów, tyle tych recenzji tutaj zrobiłem i wcześniej na Facebooku, albo jak film był niewarty, to w ogóle nic o nim nie mówiłem ani pisałem. Ale wszystko to były filmy nowe, nowe, bądź wchodzące do kina, albo takie, które pojawiły się na, na płytach czy w internecie. A chodzi mi teraz o inne filmy, takie, takie no, starsze nawet nieraz ode mnie. Widzicie, w, w ponad, ponad, grubo ponad stuletniej historii kina sami wiecie, że powstało wiele, bardzo wiele legendarnych, słynnych, zapadających pamięć filmów. Nie, to nie tylko Casablanca i Przeminęło z wiatrem, które znają wszyscy na całym świecie i w Afryce, i w Azji pewnie też, bo to nie są jedyne dwa znane filmy. Wszyscy oglądali Przeminęło z wiatrem, ale nie będę mówił o tym, z tym W tym filmie, bo o nim wszyscy wiedzą, ale są filmy inne, inne, bardzo znane, bardzo takie poruszające ważne tematy. I ja mianowicie w ostatnich czasach nadrabiałem zaległości w ogl-, w oglądaniu tych filmów. Między innymi e, ostatnio e, oglądałem e, właśnie takie filmy jak na przykład Absolwent. No to był bardzo fajny film, jeden z pierwszych filmów e, Dustina Hoffmana, bardzo młodego wówczas, tak, tego małego, małego, on jest strasznie małym aktorem, takim niskim, ale bardzo dobrym. E, film bardzo fajny, z świetną muzyką, nawet utwór e, sobie specjalnie ściągnąłem na komórkę, bo jest bardzo dobry. E, Enjoy the Silence. Nie, albo coś mi się myli, ale coś ze Silencem, przepraszam, bo pomyliłem się z, z, z Depeche Mode, ale też jest coś ze Silencem. To jest bardzo fajna muzyka. Muzyka jest dobra, yy, historia w filmie jest dobra, w ciekawy sposób przedstawiona, ale to nie wszystko. Północ, Północny Zachód, no to troszkę może mniej znany film o takiej aferze szpiegowskiej w czasach zimnej wojny z Carym Grantem jako główną postacią, który został to pewien pan profesor pomylony ze szpiegiem i wpętał się w niezłą aferę, naprawdę. No i cóż, no i Obywatel Kane. To jest film legenda. Każdy o nim pewnie słyszał, ale no, naszego pokolenia to mało go kto go oglądał. Oto o multimilionerze, który, który od, prawie od zera doszedł do wielkiego imperium finansowo-medialnego, które zresztą potem upadło, któremu gościowi to odbiło po pewnym czasie, miał kilka żon, z każdą mu się nie, nie układało w końcu. Jego potem kolejne przedsięwzięcia medialne upadały. Zbudował, zbudował sobie olbrzymi zamek i taką fortecę w sumie i tam się zaszył, odizolował się od ludzi. Chciał, żeby ludzie mu służyli. Uważał się za wielkiego, ważnego, największego, po prostu jakiegoś prawie, prawie Boga. To, to film pouczający o tym, jak człowiek dochodząc na sam szczyt może sfiksować na swoim punkcie i może uważać się za najlepszego, tego dobrego, tego, który zawsze ma rację, no i super egoistycznego. Ale to są, to jest tylko wycinek, to jest tylko kilka tytułów z filmów, które, które wywarły na mnie ogromne wrażenie, a tych filmów było wiele. Były też i nowsze filmy, jak na przykład, to już pewnie też wszyscy oglądali, na przykład Tańczący z wilkami. To też film, który porusza pewne no, no, takie drażliwe kwestie w historii Ameryki, jak, jak e, stosunki z Indianami na przykład i, i wyniszczanie tych Indian przez Amerykanów, e, ale też możliwe o tym, że biały może się zaprzyjaźnić z, z tą społecznością i żyć pomiędzy nimi, być jak oni.
Ale to, to też jest tylko jeden. Bo jest taka na przykład lista y, zrobiona przez Akademię, no, Amerykańską Akademię Filmową. E, ona już jest stara, bo z, z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku, ale są tu wszystkie ważne filmy. Tak, te filmy, które tak z przekorą, tak trochę niechętnie wymieniłem. Casablanca jest na drugim miejscu, Przeminęło z wiatrem jest na czwartym miejscu. Ale cieszy mnie, że jest też Ojciec Chrzestny, kultowy film mafijny, trzecie miejsce i Obywatel Kane na pierwszym miejscu. Ja szczerze polecam te filmy. Wiadomo, stare, to się wydaje, że głupie, że beznadziejne, nieciekawe, nudne, ale to nie jest prawda. Do niektórych z tych filmów możecie się przekonać. Oczywiście nie mówię, że do wszystkich, może w ogóle nie, ale moim zdaniem naprawdę warto, warto je zobaczyć, bo yy, przynajmniej niektóre z nich, bo, bo, bo zapadają w pamięć i, i, i też uczą czasem, czasem bawią, czasem uczą. Yy, są tu też inne takie legendy, jak Deszczowa piosenka. To już dawno, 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 dawno temu, byłem jeszcze w podstawówce, w telewizji widziałem. No, bez szału, że tak powiem, ten film był. Ale spoko. Jest Psychoza. No, to jest ważny film Hitchcocka o naprawdę sfiksowanym gościu normalnie w tym w motelu gdzieś na odludziu, który morduje Bogu winne młode dziewczyny, bo ma jakieś fiksy powiązane ze swoją matką, która go tak dziwnie wychowała. <laughs> Film, film był dobry, mocny. Doczekał się remake'u z dziewięćdziesiątego ósmego roku, a także niedawno jeszcze na jakimś, na jakiejś stacji kablowej serialowej wersji o tym, jak ten Norman był młody, jak to się zaczęło mu w czaszce przewalać i zaczął być dziwny. Jest Odysea Kosmiczna dwa tysiące jeden z tym legendarnym motywem muzycznym, który też pewnie wszyscy znamy. No tu można by długo wymieniać. O, i, i mój ulubiony film o tematyce e, związanej z wojną w Wietnamie. Czas Apokalipsy. To był film. Jedna z wielkich ról Marlona Brando obok e, Ojca Chrzestnego, w którym notabene krótko zagrał. Tak naprawdę był tam z piętnaście dwadzieścia minut, ale rola niesamowita. A Czas Apokalipsy, <laughs> gdzie gra szalonego pułkownika, gdzieś zaszytego głęboko w dżungli, mającego swoje mini imperium z Z tego, gdzie mu służą jakieś tam plemię. No, no, a to, ale to też jest tylko tak w skrócie powiedziane. No, także, także szczerze, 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 szczerze polecam. Warto się zastanowić, bo czasem takie filmy warto obejrzeć. Teraz właśnie jestem w trakcie oglądania takiego znanego filmu kryminalnego w latach siedemdziesiątych Francuski Łącznik z Gene'em Hackmanem. I wiecie, pewnie większość z was oglądała Brudnego Harry'ego. Ten film jest troszkę podobny, ale nie do końca, bo, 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 bo Popeye, bohater główny, nie jest aż taki bezwzględny, brutalny, no i taki bez zasad, w zasadzie nie trzymający się żadnych zasad, jak, jak, jak ten, jak Brudny Harry. No i w zasadzie to tyle. Chciałem wam polecić te stare filmy. Jest późno, wszyscy chcą iść spać. Wszyscy muszą iść spać, no, niezależnie od tego, czy idą do pracy, czy nie idą do pracy. E, Ale jeszcze na koniec chciałem wam e, powiedzieć, że dziś mieliśmy ciekawy dzień. Miałem ja i miała moja połowica. Bardzo ciekawy dzień. I nie wspominam już tu o tej fantastycznej pogodzie, która od ponad półtorej tygodnia e, przypomina tropiki, przypomina nam Hiszpanię, Włochy, czy Grecję, czy nawet Afrykę Północną, bo to jest piękna pogoda i to wszyscy widzą za oknem i wszyscy, którzy wychodzą na zewnątrz. Pławimy się wszyscy w słońcu, grzejemy się, opalamy się. Jest cudownie. No dobra, bez przesady, ale jest fajnie bardzo. Ale mówię tutaj, że dzisiaj byliśmy rezerwować wycieczkę. Dzisiaj... No, to tyle. I mamy załatwioną wycieczkę i bardzo się z tego cieszymy. No i urlop za miesiąc. To jest coś pięknego. No może za miesiąc z hakiem, ale to dlatego warto żyć. Dla urlopu i dla wyjazdu. Zresztą sami wiecie, urlop, piękna rzecz. A urlop wyjazdowy to też jest piękna rzecz. Jeszcze lepsza rzecz. No bo siedzieć tu na miejscu, w mieście, no, no nie, jednak, jednak, jednak to nie to samo. A wyjechać gdzieś najlepiej w ciepłe kraje, ha, to jest piękne. Już byliśmy na takim jednym fajnym urlopie w lipcu yy, nad polskim morzem i nie jest tak źle, wam powiem. Nie jest tak źle. Jak pogoda dopisuje, to jest całkiem przyjemnie. Oczywiście zależy w której miejscowości, ale, ale na przykład yy, w tych, których byłem, no to muszę powiedzieć, że, że całkiem nieźle to się prezentuje. I plaża, i, i pokoje, i, że tak powiem, rozrywki. <laughs> Międzyzdroje były fajne, ale Łeba jeszcze fajniejsza. No i wydmy w Łebie, to trzeba zobaczyć. To trzeba po prostu zobaczyć, to każdemu, każdemu polecam.
No to by było na tyle. Dość głośnego gadania po nocy, hałasowania. Śpijcie dobrze, pracujcie lekko albo odpoczywajcie, jak jesteście na urlopach. W każdym razie gorącego, słonecznego dnia środy życzy Daro.